No witam serdecznie, kinimod play z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam drugą część na temat mojego namiotu, a mianowicie w pierwszej kolejności pokażę Wam, co się z nim stało po pierwszych, pierwszych i ostatnich w sumie śnieżycach, jakie nastąpiły w poprzednim miesiącu. Była tylko jedna chwilowa śnieżyca, było troszkę mało śniegu, a namiot praktycznie złożył się do środka. Natomiast mój stary namiot, który stoi tu obok, nic mu się nie stało. Tym bardziej byłem w szoku, że teraz namiot kosztuje praktycznie tyle samo, co parę lat temu, a jego, jego cena się nie zmieniła, a jakość jednak jest inna. Myślałem, że to jednak jest to samo, ale nie, rurki są dużo, dużo cieńsze. I niestety przy pierwszych śnieżycach, jakie nastąpiły, cała konstrukcja się złożyła. Zaraz Wam to pokażę. Wchodzimy do środka, no i proszę bardzo. Teraz mam to na razie podpię-, podparte na kołeczki, ale jak widzicie, rurki praktycznie się poskładały i popękały. Zrobiło się to na całej długości, ponieważ namiot całością osiadł do dołu. I jeszcze tutaj na bokach się wszystko poskładało. To wszystko w miarę, w miarę się trzymało, ale już ta część. Ta część, jak widzicie, jest troszkę nad ziemią, była po prostu na ziemi, wszystko poleciało do środka. Z prawej, jak i z lewej strony. No ale jakoś sobie poradziłem. Namiot udało się wyprostować, aczkolwiek drugi raz bym go nie kupił, a tym bardziej bym go nikomu nie polecił. No chyba że na pory roku, gdzie już nie ma żadnych anomalii, nie ma żadnych niespodzianek, że będzie padał śnieg. I przede wszystkim w takiej opcji, że na zimę, ale to już na pewno trzeba tą, tą obudowę ściągać. Całą folię musimy ściągać, demontować, a potem montować od nowa. No niestety tak to jest, takie mamy czasy, że cena zostaje, jakość jest coraz słabsza, rurki są coraz słabsze, jak widzicie tutaj wszystko się poskładało. W tamtym namiocie nie stało się po prostu nic. Druga sprawa, co mam w namiocie. W namiocie mam w tej chwili paprykę. Wygląda to mniej więcej tak. Chciałem sprawdzić teorię o uprawianiu papryki w namiocie, w workach foliowych. Kupiłem worki parciane, kupiłem ziemię, nasypałem worki ziemię. Do każdego worka wsadziłem po dwie doniczki z papryką. Zaczęło się wszystko od nasionka, najpierw były nasionka. Potem to wszystko wysiałem do doniczek. Porosło, porozsadzałem. Teraz jak już urosło, powsadzałem na miejsce właściwe. No i zostało mi tylko podlewanie, pielęgnowanie i nawożenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli oczywiście interesują Was dalsze losy tej papryki, dajcie znać w komentarzu.
A ja nagram dla Was kolejny odcinek. Tutaj widzicie natomiast paprykę, która jeszcze była za mała, żeby ją poprzesadzać. To jest mniej więcej ta. Tej nie przesadziłem, bo już po prostu nie miałem miejsca. Mam za mało worków, jeszcze mi trochę miejsca zostało. Tak jak widzicie, tutaj wszystko jest postawione tymczasowo w misce, aczkolwiek będą tutaj jeszcze dołożone worki na całej długości, aż do samego końca. I tu po środku, tak jak tu widać, tak, że będą worki postawione, położone i w każdym worku będą po dwie doniczki. Także tak to będzie wyglądało. Będzie to paprykowy namiot. Co z tego wyjdzie, okaże się, jak postoją to jakiś czas. Dzisiaj są dopiero świeżo wsadzone. Oczywiście, jeśli chcecie znać dalsze losy mojej papryki w namiocie, dajcie znać w komentarzu, a to taki bonusik ode mnie dla Was z okazji nadchodzącego wolnego w ciągu maja. Także to by było na razie na tyle. Jak chcecie, mogę Wam pokazać, co mam w drugim namiocie. Mianowicie mój basen z wodą do podlewania. Już Wam pokazuję. Woda oczywiście jest bez żadnych dodatków. Troszkę zaczynają się na niej zbierać glony. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ale jak widzicie, namiot ma zupełnie inne rurki. Dużo grubsze. Dużo grubsze, dużo wytrwalsze, także jeżeli ktoś się zastanawia, czy kupić, kupić w tej chwili namiot, nie wiem, zostawiam to do waszej interpretacji. Niech każdy samodzielnie podejmie decyzję. Tu jeszcze taka ciekawostka, wsadziłem kiedyś czosnek. Miał być jesienny. Mamy wiosnę. I nadal go nie widać, chyba że wykiełkuje w przyszłym sezonie, no nie wiem, albo na tą jesień. Ale to o tym dowiem się niedługo. No i tutaj w doniczce widzicie taką, taką małą bidulkę, to jest arbuz. Czy zaarbuzuje, będzie wiadomo oczywiście także niebawem. Tu mam wierzbę energetyczną, miała być niby energetyczna, a rosną z niej jakieś takie kłącza. Taka wiklina do wiązania. Jak ktoś ma smykałkę do robienia sobie różnych rzeczy z wikliny, jak najbardziej to się nadaje. Można sobie wiązać, supłać, a nawet hodować ślimaki. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co mam jeszcze na działce ciekawego, dajcie znać w komentarzach, a ja na pewno to dla Was nagram. Na razie to by było na tyle. Dziękuję Was za uwagę, pozdrawiam i cześć. Kinimod Play.